Cześć Dawid, bardzo miło Cię widzieć. Pokaz M M C, no Ciebie bym się tu nie spodziewał. Jakie relacje panują pomiędzy polskimi projektantami?
Och, ale ja jestem praktycznie na każdym pokazie M M C, bo my się przyjaźnimy. Przyjaźnię się z Iloną i z Rafałem już wiele lat i są to przeserdeczni ludzie, więc jeżeli tylko mogę być na ich pokazie, to jestem.
Czyli to jest tak, że wy nie macie żadnych konfliktów, zazdrości między sobą. Polscy projektanci zazwyczaj się lubią.
Myślę, że tak. No ja nie mam e, jakichś za-, zatargów z, z polskimi projektantami. E, nie wszyscy się zapraszamy na, na nasze pokazy, na nasze jakby spektakle, że tak powiem. E, natomiast e, Ilonka i Rafał zawsze o mnie pamiętają, a nie było mnie rok temu, ale w tym roku postanowiłem, że na pewno będę i akurat skończyliśmy nagrania, więc jestem.
A z czego to wynika, że niektórzy nie zapraszają na swoje pokazy, spektakle?
Ja wiem, z czego to wynika. Ja wiem, z czego to wynika. To wynika z braku po prostu miejsca, że wszyscy e, chcielibyśmy docenić naszych gości, posadzić ich w pierwszych rzędach e, i tak naprawdę chcielibyśmy mieć tylko pierwszy rząd, ale jest to bardzo trudne, bo nie wszystkie miejsca na to pozwalają. Nawet tutaj widzicie, jest wielka hala i tak są dwa rzędy, więc e, no a jeżeli jeszcze chcemy mieć bardziej klimatyczne miejsce z mniejszą kubaturą, no to już naprawdę robią się wtedy cztery rzędy. No i to jest tak, że no głupio, głupio posadzić przyjaciół z tyłu, tak.
Czyli tylko ograniczenia miejsca, tak? A jak ty byś zareagował, jakbyś ktoś ciebie posadził w drugim rzędzie?
Nie, ja to rozumiem i absolutnie, ja nawet dzisiaj nie chciałem siedzieć w pierwszym rzędzie, ja zaproponowałem, że ja sobie będę stał za krzesłami, bo ja absolutnie wiem, jak to jest. Ja wiem, jak to jest i, i rozumiem em, organizatorów pokazu, że e, klienci, e, partnerzy, e, no, no to są osoby, które muszą siedzieć w pierwszym rzędzie, a, a, a przyjaźń, e, jeśli dobra, to zrozumie, o może tak.
A są czasem jakieś dziwne sytuacje u ciebie na pokazach, że gwiazdy się wykłócają o rząd i o miejsce?
Nie, ja robię na tyle kameralne pokazy, na tyle staram się, żeby one były dobrze zaplanowane, przygotowane, że nikt się o nic nie musi wykłócać.
To już tak kończąc temat stylizacji, stylistów i projektantów, jak często zdarza ci się współpracować barterowo z gwiazdami? I co sądzisz o tego rodzaju współpracy? Bo niektórzy mówią, że to już nie chcą tak współpracować.
Ja bardzo rzadko, ja bardzo rzadko pracuję barterowo. Mam osoby, z którymi pracuję całe życie, ale to jest po prostu jak rodzina i to jest zupełnie inny, inny temat. Nie, nie staram się pracować barterowo, bo, bo jest to moja praca, tak samo jak i ich praca i e, umawiamy się, jeżeli już, to, to sukienki idą do zwrotu i, i staram się pomóc, kiedy mogę, ale jeżeli nie, to, to wcale to nie jest oblik. Ale gwiazdy też o to nie proszą, to już, to już jest jakaś przeszłość.
Czyli
Ciągniemy ten temat wiele, wiele lat, e, uważam, ale, ale gwiazdy absolutnie szanują nas, przychodzą do naszych pracowni, pytają się o ceny. Mm, naprawdę, to, to już jest jakiś relikt chyba, no, w każdym bądź razie w mojej pracowni, ale, ale to jest bardzo miłe, bo, bo
może tak sobie, wiesz, wypracowałeś po prostu.
nie wiem, nie wiem, czy tak to, czy to wynika z tego, ale, ale to są rzeczy, które są dla nas absolutnie normalne i nikt tutaj się nie czai, to nie jest sytuacja krępująca.
Nie, ucinam temat.
A co ty sądzisz o tym, że twoje kreacje nie są dla każdego? Klasyczna Kowalska nie może sobie na to pozwolić. Jak byś to skomentował?
Ja myślę, że klasyczna Kowalska nie na wszystko sobie może pozwolić. To nie chodzi tylko o kreację, ale o wiele rzeczy. Też nie jeździ e, takim jakimś autem albo, albo nie kupuje takich butów. Ja myślę, że to jest tak, że nawet w sklepie spożywczym dokonujemy wyborów i każdy z nas.
Czyli rozumiem, że ty chcesz celować w klienta premium.
Ja celuję w takiego klienta, który docenia to, że moje rzeczy są z dobrych tkanin, że te tkaniny są robione z pieczołowitością, są najlepszej jakości, sprowadzam je od najlepszych renomowanych dystrybutorów tkanin. A to jest tak jak z gotowaniem. Gotujesz i masz pyszne składniki, rosół jest smaczniejszy. <laughs>
Okej, bardzo to rozumiem. Dawid, ostatnio u was w programie Zaręczyny. Julia się zaręczyła ze swoim chłopakiem.
Tak, to było zaskoczenie dla wszystkich, to były emocje.
No, zaskoczenie dla was, zaskoczenie dla widzów. Jak ty zareagowałeś, jak się dowiedziałeś o tym, że taka sytuacja miała miejsce na planie Top Model po raz pierwszy, bo to pierwsze zaręczyny.
Nie, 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 nie pierwsze, nie pierwsze, już w studio w zeszłym sezonie było, dziewczyny, tak, yy, tak, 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 ale też e, rok temu też były zaręczyny w naszym programie podczas castingów, także no naprawdę dla nas to jest chleb powszedni, także e, zastanawiam się, co będzie za rok, jak się nikt nie oświadczy, <laughs> nikt się nie zaręczy, to będzie masakra.
A kto się zaręczył? A, dziewczyny! Ale to na antenie czy nie? Na antenie dziewczyny się zaręczyły? No, to to chleb powszedni dla was. Po prostu. To czego życzysz im na tej nowej drodze narzeczeństwa?
Julia jest wspaniałą, cudowną, wrażliwą osobą. Mam nadzieję, że, że to życie potoczy się dla niej dokładnie tak, jak sobie to wymarzyła, bo ona jest wspaniałą mamą i myślę, że na pewno jest wspaniałą partnerką, ale przede wszystkim jest e, wspaniałą modelką.
Jak byś podsumował tę edycję? Bo już skończyliście nagrania, tak?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz będziemy oglądać pokazy z Fashion Weeku.
Mhm.
I to tak naprawdę jutro mamy podsumowa- odcinek podsumowujący całe dokonania naszych uczestników. No i będziemy decydować, kto idzie do finału. No to jest teraz, teraz przed nami jest naprawdę ciężki orzech do zgryzienia.
O. No to mam nadzieję, że go zgryziecie, pogryziecie i wszystko będzie dobrze. Kończąc naszą rozmowę, ostatnio wydarzyła się taka pyskówka pomiędzy tobą a Krzysztofem Rutkowskim.
A obiecał, obiecał.
Nazwał cię królem lumpeksów. Jak byś skomentował ten przydomek?
No, okej.
Dawid Woliński, król lumpeksów.
Bardzo jestem z tego dumny, bardzo dziękuję, panie Krzysztofie. Może zrobię sobie nawet taki tatuaż. Wiesz, to, to dlaczego nie?
Czy nie czujesz się urażony tymi słowami?
Nie, nie, ja, ja to biorę za komplement. Z ust pana Krzysztofa to jest ogromny komplement, za który bardzo dziękuję.
A co ty w ogóle sądzisz o tej całej pyskówce, która wywiązała się po niewinnej wypowiedzi twojej?
Ja nie wiem, wiesz, no, ja zawsze staram się ocenić osobę jako ekspert. Nie używam jakichś mocnych słów, staram się, żeby to była Jeżeli już krytyka, to konstruktywna. A wypowiedź pana Krzysztofa, no, no widać, że jest zdecydowanie amatorska i obliczona na pyskówkę w takim razie, ale absolutnie też to rozumiem i w ogóle nie oczekiwałem innej wypowiedzi.
A czy twoim zdaniem Krzysztof Rutkowski potrafi przyjmować krytykę?
Tego nie wiem, ja nie znam pana Krzysztofa.
A po tym, co widzisz?
Reakcja była pewnie spontaniczna, podyktowana jakimś urażonym ego. Ehm, trudno mi powiedzieć.
Okej, to tak kończąc ten temat, czy kiedykolwiek zgłosiłbyś się do Krzysztofa, żebyś czegoś poszukał albo kogoś poszukał? Czy...
Nie, ja wszystko wiem, gdzie kładę, także... <laughs>
Ale jeżeli ktoś by ci zaginął, to myślisz, że Krzysztof byłby pierwszą osobą, którą byś wybrał do poszukiwań?
Nie, najpierw bym zgłosił się do Sherlocka Holmesa.
<laughs> Powiedział, że nie. No dobrze, dziękuję bardzo.